Błękitny zamek. Tej nocy Valancy nie spała. Leżała przez wszystkie długie, ciemne godziny i myślała, myślała i dokonała odkrycia, które ją zaskoczyło. Ona, która przez całe życie bała się niemal wszystkiego. Nie bała się śmierci, wcale nie wydawała jej się straszna. I teraz nie musiała już bać się niczego innego. Dlaczego się bała? Bo żyła. Bała się wuja Benjamina przez widmo ubóstwa na starość. Ale teraz nie miała się zestarzeć, zaniedbana, tolerowana z obowiązku. Bała się zostać starą panną na zawsze, ale teraz nie zostanie nią długo. Bała się obrazić matkę i klan, bo musiała z nimi żyć i nie mogła mieć spokoju, jeśli się nie podporządkowała. Ale teraz już nie musiała. Valancy poczuła osobliwą wolność, ale nadal przerażała ją jedna rzecz. Cały rwetes, jaki zrobią, gdy im powie. Valancy zadrżała na samą myśl. Nie mogła tego znieść. Och, przecież tak dobrze wiedziała, jak to się potoczy. Najpierw będzie oburzenie. Tak, oburzenie ze strony wuja Jamesa, że poszła do lekarza, do jakiegokolwiek, bez skonsultowania się z nim. Oburzenie matki, że była tak podstępna i nieuczciwa wobec własnej matki, dos. Oburzenie całego klanu, że nie poszła do doktora Marsha. Potem przyjdzie troska, zaciągną ją do doktora Marsha, a gdy ten potwierdzi diagnozę doktora Trenta, będą ją wozić po specjalistach w Toronto i Montrealu. Wuj Benjamin opłaci wszystko z wielkim gestem szczodrości wobec wdowy i sieroty i do końca życia będzie wspominał, jakie szokujące honoraria biorą specjaliści za mądre miny i stwierdzenie, że nic się nie da zrobić. A gdy specjaliści nic nie poradzą, wuj James będzie nalegał, by brała purpurowe pigułki. Znam przypadki, że pomagały, gdy wszyscy lekarze się poddali. Matka zażąda stosowania toniku krwi Redferna, a kuzynka Stickles będzie ją każdej nocy nacierać redfernową maścią, bo może pomoże, a na pewno nie zaszkodzi. A reszta rodziny znajdzie swoje ulubione medykamenty, które koniecznie będzie musiała brać. Pastor Stalling przyjdzie do niej i powie uroczyście: jest pani bardzo chora. Czy jest pani gotowa na to, co może nadejść? Niemal tak, jakby miał zamiar potrząsnąć swoim palcem wskazującym, który przez lata ani trochę się nie skrócił, ani nie zrobił mniej sękaty. Będą ją obserwować i pilnować jak dziecko. Nie pozwolą jej nic robić, ani nigdzie iść samej. Może nawet nie pozwolą jej spać samej, żeby nie umarła we śnie.
Kuzynka Stickles albo matka na pewno będą chciały dzielić z nią pokój i łóżko. Tak, bez wątpienia. To właśnie ta ostatnia myśl ostatecznie zdecydowała za Valancy. Nie mogła tego znieść i nie zamierzała. Gdy zegar w holu wybił północ, Valancy nagle i zdecydowanie postanowiła, że nikomu nic nie powie. Od dziecka uczono ją, że musi ukrywać swoje uczucia. Nie przystoi damie okazywać emocji, powiedziała jej kiedyś z dezaprobatą kuzynka Stickles. Cóż, teraz zamierzała je ukryć z rozmachem. Ale chociaż nie bała się śmierci, nie była wobec niej obojętna. Odkryła w sobie bunt. To nie było sprawiedliwe, że miała umrzeć, skoro nigdy nie żyła. Zbuntowana złość narastała w niej w miarę, jak mijały ciemne godziny. Nie dlatego, że nie miała przyszłości, lecz dlatego, że nie miała przeszłości. Jestem biedna, jestem brzydka, jestem porażką i jestem bliska śmierci, myślała. Widziała już swój nekrolog w Deerwood Weekly Times, przedrukowany potem w Port Lawrence Journal. Głęboki cień żałoby spowił Deerwood i tak dalej, i tak dalej. Pozostawia liczne grono przyjaciół w smutku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej jest. Wszystko to kłamstwa. Żałoba? Fi. Nikt za nią nie zatęskni. Jej śmierć nie zrobiłaby różnicy nikomu. Nawet matka jej nie kochała. Matka, która całe życie była rozczarowana, że nie urodziła się chłopcem, albo przynajmniej ładną dziewczynką. Valancy przewertowała w pamięci całe swoje życie, od północy aż po wiosenny świt. Było to istnienie szare i mdłe, ale tu i ówdzie wyłaniały się wspomnienia, pozornie nieistotne, lecz w jej oczach urastające do rangi symbolu. Wszystkie te momenty były nieprzyjemne na jakiś sposób. Nic naprawdę przyjemnego nigdy jej się nie przytrafiło. Nie przeżyłam ani jednej całkowicie szczęśliwej godziny w swoim życiu, ani jednej, pomyślała. Byłam tylko bezbarwnym zerem. Pamiętam, że kiedyś czytałam, że w życiu każdej kobiety może być jedna godzina, która uczyniłaby ją szczęśliwą na całe życie, gdyby tylko ją znalazła. Ja swojej godziny nigdy nie znalazłam. Nigdy, nigdy i już nie znajdę. Gdybym tylko miała tę jedną godzinę, mogłabym spokojnie umrzeć.
Te znaczące epizody wciąż wypływały w jej pamięci jak nieproszone duchy, bez żadnego porządku czasowego ani miejsca. Na przykład ta sytuacja, gdy w wieku 16 lat zafarbowała pranie na niebiesko zbyt mocno. Albo kiedy, mając 8 lat, ukradła trochę dżemu malinowego z kredensu ciotki Wellington. Valancy nigdy nie przestała słyszeć o tych dwóch występkach. Na niemal każdym zjeździe rodzinnym były wyciągane z powrotem, niby jako żarty. Wuj Benjamin niemal nigdy nie przepuszczał okazji, by nie opowiedzieć historii o dżemie malinowym. To on ją wtedy przyłapał, całą upaćkaną i poplamioną. Naprawdę zrobiłam tak niewiele złych rzeczy, że muszą się wciąż czepiać tych samych, pomyślała Valancy. Przecież ja nigdy nawet nie pokłóciłam się z nikim. Nie mam ani jednego wroga. Muszę być naprawdę żałośnie bezbarwna, skoro nawet jednego wroga nie zdołałam sobie zdobyć. Był jeszcze ten incydent z kupką kurzu w szkole, gdy miała 7 lat. Valancy zawsze o nim myślała, gdy pastor Stalling mówił o fragmencie z Biblii. Temu, który ma, będzie dodane, a temu, który nie ma, zabiorą i to, co ma. Inni mogli się głowić nad sensem tych słów, ale nie Valancy. Cała jej relacja z Olive, sięgająca tamtego dnia przy kupkach kurzu, była ilustracją tego wersetu. Chodziła już do szkoły od roku, ale Olive, która była o rok młodsza, dopiero zaczęła i otaczała ją aura tej nowej dziewczynki, a do tego była wyjątkowo ładna. Była przerwa i wszystkie dziewczynki, małe i duże, bawiły się na drodze przed szkołą, robiąc kopczyki z kurzu. Celem każdej było mieć największy kopczyk. Valancy dobrze sobie radziła, było w tym pewne mistrzostwo i po cichu liczyła na to, że jej kopczyk będzie największy. Ale Olive, pracując samotnie z boku, nagle została odkryta jako właścicielka największego kopca. Valancy nie poczuła zazdrości. Jej własna kupka była wystarczająco duża, by ją cieszyć. Wtedy jedna ze starszych dziewcząt wpadła na pomysł. Zbierzmy cały kurz i dorzućmy do kupki Olive. Zrobimy z niej ogromną piramidę. Ogarnęła je istna gorączka. Rzuciły się na wszystkie kupki z wiaderkami i łopatkami i w kilka sekund kopczyk Olive stał się prawdziwą piramidą. Na próżno Valancy próbowała bronić swojej chudymi, rozpostartymi ramionami.
Odsunięto ją bezlitośnie, jej kurz zagarnięto i dorzucono do Olive. Valancy odwróciła się z determinacją i zaczęła budować nową kupkę. Znowu starsza dziewczyna się na nią rzuciła. Valancy stanęła przed swoją kupką, zarumieniona, oburzona, z wyciągniętymi ramionami. Nie zabieraj jej, prosiła. Proszę, nie zabieraj. Ale dlaczego? Zapytała starsza dziewczynka. Czemu nie chcesz pomóc Olive? Bo chcę mieć swoją małą kupkę kurzu, odpowiedziała Valancy błagalnie. Jej prośba została zignorowana. Gdy sprzeczała się z jedną, druga zdążyła już zgarnąć jej kurz. Valancy odeszła z sercem przepełnionym żalem i oczami pełnymi łez. Zazdrośnica, mówiły dziewczyny szyderczo. Byłaś bardzo samolubna, powiedziała zimno jej matka, gdy Valancy opowiedziała jej o tym wieczorem. To był pierwszy i ostatni raz, gdy Valancy poszła do matki ze swoją krzywdą. Valancy nie była ani zazdrosna, ani samolubna. Po prostu chciała mieć swoją własną kupkę kurzu, nieważne czy dużą, czy małą. Potem ulicą przejechał wóz zaprzężony w konie, kurz Olive rozwiał się po całej drodze, zadzwonił dzwonek. Dziewczynki wróciły do szkoły i zapomniały o całej sprawie, zanim jeszcze usiadły w ławkach. Valancy nigdy o tym nie zapomniała. Do dziś nosiła w duszy żal. Ale czyż to nie była metafora całego jej życia? Nigdy nie pozwolono mi mieć własnej kupki kurzu, pomyślała Valancy, wielki czerwony księżyc, który zobaczyła wstający na końcu ulicy pewnego jesiennego wieczoru, gdy miała 6 lat. Było w nim coś tak przerażającego, dziwacznego i niesamowitego, że zrobiło jej się zimno i niedobrze. Był tak blisko, tak ogromny. Wbiegła z drżeniem do środka, a jej matka tylko się zaśmiała. Valancy poszła do łóżka i schowała głowę pod kołdrę w strachu, że spojrzy w stronę okna i zobaczy, jak ten straszliwy księżyc patrzy na nią przez szybę. Chłopiec, który próbował ją pocałować na przyjęciu, gdy miała 15 lat. Nie pozwoliła mu, uciekła. To był jedyny chłopak, który kiedykolwiek próbował ją pocałować. Teraz, 14 lat później, Valancy żałowała, że mu nie pozwoliła. Ten raz, gdy zmuszono ją, by przeprosiła Olive za coś, czego nie zrobiła. Olive powiedziała, że Valancy popchnęła ją do kałuży i specjalnie zniszczyła nowe buciki. Valancy wiedziała, że to nieprawda. To był wypadek i nawet nie z jej winy, ale nikt jej nie uwierzył. Musiała przeprosić i pocałować Olive na zgodę.
Ta niesprawiedliwość paliła ją dzisiaj żywym ogniem. To lato, gdy Olive miała najpiękniejszy kapelusz, ozdobiony kremową siateczką, wieńcem czerwonych róż i małymi kokardkami pod brodą. Valancy pragnęła mieć taki kapelusz bardziej niż czegokolwiek w życiu. Błagała o niego i została wyśmiana. Całe lato musiała nosić okropny, brązowy, słomkowy kapelusik z gumką, która wpijała się boleśnie za uszami. Żadna z dziewcząt nie chciała chodzić z nią po ulicy, bo wyglądała tak nędznie, nikt poza Olive. Wszyscy uważali Olive za taką miłą i bezinteresowną. Byłam dla niej znakomitym tłem, pomyślała Valancy. Nawet wtedy już to wiedziała. Raz próbowała zdobyć nagrodę za frekwencję w szkółce niedzielnej, ale Olive ją zdobyła. Valancy zbyt często musiała zostawać w domu z powodu przeziębień. Kiedyś próbowała powiedzieć wiersz w szkole, w jedno z piątkowych popołudni, ale zacięła się i nie dokończyła. Olive była świetną recytatorką i nigdy nie zapominała tekstu. Noc, którą spędziła w Port Lawrence u ciotki Isabel, gdy miała 10 lat. Był tam też Byron Sterling z Montrealu, 12-letni, zarozumiały, bystry. Podczas porannej modlitwy rodzinnej Byron sięgnął przez stół i tak mocno uszczypnął Valancy w chudą rączkę, że aż krzyknęła z bólu. Po modlitwie została wezwana na sąd ciotki Isabel. Gdy powiedziała, że to Byron ją uszczypnął, Byron zaprzeczył. Powiedział, że krzyknęła, bo podrapał ją kotek i że bawiła się kotem na krześle, kiedy powinna była słuchać modlitwy wuja Davida. Jemu uwierzono. W rodzinie Sterlingów chłopcom zawsze wierzono bardziej niż dziewczynkom. Valancy odesłano do domu w hańbie za wyjątkowo złe zachowanie podczas modlitwy i przez długi czas nie zapraszano jej z powrotem do ciotki Isabel. Ślub kuzynki Betty Sterling. Jakoś Valancy dowiedziała się, że Betty planuje poprosić ją, by została jedną z druhen. W tajemnicy poczuła się uniesiona. To musiało być cudowne, być druhną. I oczywiście będzie musiała mieć nową sukienkę. Ładną, nową sukienkę, różową. Betty chciała, by jej druhny były ubrane na różowo, ale Betty nigdy jej nie zapytała.
Valancy nie mogła zgadnąć dlaczego. Aż dużo później, po wyschnięciu potajemnych łez rozczarowania, Olive jej powiedziała. Betty po wielu naradach i przemyśleniach doszła do wniosku, że Valancy jest zbyt niepozorna. Zepsułaby efekt. To było 9 lat temu. Ale tej nocy Valancy zaczerpnęła oddech, czując wciąż ten sam ból i to samo ukłucie. Ten dzień, w którym, mając 11 lat, matka wymusiła na niej przyznanie się do czegoś, czego nie zrobiła. Valancy długo zaprzeczała, ale w końcu, dla świętego spokoju, ustąpiła i przyznała się. Pani Frederick zawsze potrafiła doprowadzić ludzi do kłamstw, popychając ich do sytuacji, w których nie mieli innego wyjścia. Potem matka kazała jej uklęknąć na podłodze w salonie między nią a kuzynką Stickles i powiedzieć: Boże, przebacz mi, że nie mówiłam prawdy. Valancy powiedziała to, ale gdy wstała z kolan, wyszeptała: ale ty, Boże, wiesz, że mówiłam prawdę. Valancy nie znała wtedy jeszcze historii Galileusza, ale jej los był podobny. Została ukarana tak samo surowo, jakby nie przeprosiła i nie pomodliła się. Zima, gdy uczęszczała do szkoły tańca. Wuj James zadecydował, że powinna chodzić i opłacił lekcję. Jak bardzo na to czekała i jak bardzo tego znienawidziła. Nigdy nie miała partnera z własnej woli. Zawsze nauczyciel musiał nakazać jakiemuś chłopcu, by z nią zatańczył i zwykle robił to niechętnie. A mimo to Valancy była dobrą tancerką, lekką jak puch ostu. Olive, choć nigdy nie brakowało jej partnerów, tańczyła ociężale. Historia ze sznurkiem na guziki, gdy miała 10 lat. Wszystkie dziewczynki w szkole miały takie sznurki. Olive miała bardzo długi, z mnóstwem pięknych guzików. Valancy też miała swój. Większość guzików była zwyczajna, ale 6 było wyjątkowych. Pochodziły z sukni ślubnej babki Stirling. Guziki z połyskującego złota i szkła, piękniejsze niż jakiekolwiek, jakie miała Olive. Dzięki nim Valancy czuła się wyjątkowa. Wiedziała, że każda dziewczynka w szkole zazdrościła jej tych cudnych guzików. Gdy Olive je zobaczyła, przyjrzała się uważnie, ale nic nie powiedziała. Wtedy.
Następnego dnia ciotka Wellington przyszła na Elm Street i powiedziała pani Frederick, że uważa, iż Olive powinna dostać kilka z tych guzików. W końcu babka Stirling była tak samo matką Wellingtonów, jak i Fredericków. Pani Frederick zgodziła się bez oporu. Nie mogła sobie pozwolić na konflikt z ciotką Wellington. Zresztą sprawa nie miała znaczenia. Ciotka Wellington zabrała 4 guziki, łaskawie zostawiając Valancy 2. Valancy wyrwała je ze sznurka i rzuciła na podłogę. Jeszcze nie nauczyła się, że nie wypada okazywać emocji i została wysłana bez kolacji do łóżka za swój wybuch. Wieczór przyjęcia u Margaret Blunt. Tak bardzo starała się wtedy być ładna. Rob Walker miał tam być, a 2 wieczory wcześniej na zalanej księżycem werandzie domku wuja Herberta w Mistavis Rob naprawdę wydawał się nią zainteresowany. A na przyjęciu u Margaret Rob nawet nie poprosił jej do tańca. W ogóle jej nie zauważył. Była kwiatkiem do ściany, jak zawsze. To było oczywiście lata temu. Ludzie w Deerwood już dawno przestali zapraszać Valancy na zabawy taneczne. Ale dla Valancy to upokorzenie i rozczarowanie było wciąż świeże, jakby wydarzyło się wczoraj. Twarz paliła ją w ciemności, gdy przypomniała sobie siebie tamtej nocy, z żałośnie zakręconymi cienkimi włosami i policzkami, które przez godzinę przed wyjściem szczypała, by zrobiły się czerwone. Cały ten wysiłek skończył się tylko szaloną plotką, że Valancy Stirling używała różu na przyjęciu u Margaret Blunt. W tamtych czasach w Deerwood to wystarczyło, by na zawsze zrujnować sobie reputację. Nie zrujnowało to Valancy, nawet jej nie zaszkodziło. Ludzie wiedzieli, że nawet gdyby chciała, nie potrafiłaby być szybka, po prostu się z niej śmiali. Miałam w życiu tylko drugorzędne doświadczenia, pomyślała Valancy. Wszystkie wielkie emocje życia mnie ominęły. Nawet nie przeżyłam prawdziwego smutku. A czy ja w ogóle kiedykolwiek kogoś kochałam? Czy naprawdę kocham matkę? Nie, nie kocham. To prawda, choć może wstydliwa, nie kocham jej, nigdy nie kochałam. Co gorsza, nawet jej nie lubię. Więc nie wiem nic o żadnym rodzaju miłości. Moje życie było puste, puste, a nic nie jest gorsze od pustki. Nic. To ostatnie nic Valancy wypowiedziała na głos z pasją, a potem jęknęła i przez chwilę przestała o czymkolwiek myśleć. Przyszedł kolejny atak bólu. Gdy minął, coś się w niej zmieniło.
Może nastąpiło kulminacyjne dopełnienie procesu, który rozpoczął się w jej umyśle od momentu przeczytania listu doktora Trenta. Była trzecia nad ranem, najmądrzejsza i najbardziej przeklęta godzina w dobie, ale czasem przynosi wolność. Całe życie próbowałam zadowalać innych i zawsze kończyło się to porażką, powiedziała. Od teraz będę zadowalać siebie, już nigdy nie będę udawać. Oddychałam atmosferą kłamstw, pozorów i uników całe życie. Jakim luksusem będzie mówienie prawdy? Może nie zdołam zrobić wszystkiego, czego zapragnę, ale już nigdy nie zrobię niczego, czego nie chcę. Matka może się dąsać tygodniami, nie będę się tym przejmować. Rozpacz to człowiek wolny, nadzieja to niewolnik. Valancy wstała i ubrała się z coraz głębszym poczuciem tej osobliwej wolności. Gdy skończyła czesać włosy, otworzyła okno i wyrzuciła przez nie słoik potpourri w sąsiednią działkę. Słoik z hukiem roztrzaskał się o reklamę młodzieńczej cery na ścianie starego warsztatu powozowego. Mam dość woni martwych rzeczy, powiedziała Valancy.